Denis Załęcki postanowił osobiście skonfrontować się z chłopakiem, który miał udostępniać w sieci screeny ich rozmów. Według relacji Boxdela, zawodnik Fejmu najpierw pojawił się w szkole Marka, co potwierdzają nagrania uczniów opublikowane przez influencera, a następnie odwiedził go w domu rodzinnym. To właśnie tam Załęcki nagrał, jak Marek przeprasza go za publikowanie materiałów na jego temat.
Siemanko widzowie, słuchajcie, bo widzę, że Boxdel kręci afery. Chce mnie wstawić jak najszybciej do więzienia. Słuchajcie, skończyły się żarty. Mam całe półtorej godziny nagrane tego, co Marek mówi, co mówi jego mama, co mówi jego tata. Zostałem sam zaproszony do domu na kawę i na ciasto, które mi proponowali. Jest całość nagrana, całość udokumentowałem. Także Boxdel, uwierz mi, że teraz tym, że robisz takie coś i biednego ojca, tego Marka, pomawiasz, że to, że tamto, że ich zastraszałem, że tamto. Są to normalni ludzie, nie psuj kurczę im życia. Ale obiecuję ci, że tak teraz tego nie zostawię. Robisz ze mnie najgorszego, a najgorszy dobrze wiemy, że to ty jesteś ty. Ty i tylko ty. Zrozum to raz na zawsze.
Boxdel twierdzi, że Freak Fighter powoływał się na gangsterów z Poznania i zastraszył chłopaka, jednak Marek ostatecznie przyznał, że jego działania były próbą zdobycia rozgłosu i szansy na udział w walce organizowanej przez Federację Freak Fightową.
Siemanko widzowie, słuchajcie, przepraszam Sandrę i Denisa za materiały, które powstawały w internecie na jego temat z moich kont. Również podkreślam, że żadnego zlecenia nie było, to był farmazon. Kolejna sprawa. Moje zachowanie było spowodowane tym, że chciałem trochę atencji zyskać, szukałem walki w jakiejś federacji freakfightowej i tak dalej. Zostałem zmanipulowany, odcinam się od Boxdela i od AZ-a i ogólnie od tej ekipy. No, mam nadzieję, że kiedyś Denis mi wybaczy za wykręcenie lewej afery, no.
Słuchajcie widzowie, jestem właśnie w domu Marka z jego rodziną, żeby nie było, że coś robimy bez wiedzy jego rodziny. Także jest z nami też mama, która potwierdza, że jest, tak?
Potwierdzam.
Także żeby nie było, że robimy coś i go zmuszamy. Marek skręcił w złą drogę, ale mam nadzieję, że się kiedyś wyprostuje. Także co? Dzięki.
Boxdel jednak nie uwierzył w to nagranie i mówi o zastraszaniu chłopaka przez Denisa.
Słuchajcie, jestem w emocjach i naprawdę dużych emocjach, dlatego może mi się trząść głos. Przed chwilą odbyłem rozmowę z rodziną Marka. Marek to jest ten chłopak, który publikował te screeny na Denisa, te kwestie przebijania opon i tak dalej. Załęcki jest w tym momencie w takim szale i boi się odpowiedzialności karnej i zawiadomienia do prokuratury od Magdy, że robi wszystko, żeby zmataczyć sprawę i no to jest grube generalnie, co wam puszczę. Ja wrzucam wam całe to nagranie, nie interesują mnie też konsekwencje z tego powodu, bo w tym momencie gość po prostu chce oszukać was, chce oszukać mnie.
Zastraszył też młodego, chodził po szkole, dzisiaj go szukał. Dostałem też nagranie od widzów, którzy w tej szkole byli i mi to wysłali. Później wybrał się właśnie do rodziny Marka. Klucz tego wszystkiego jest to, że powołał się na gangsterów z Poznania. Matka tego chłopaka pracuje gdzieś, gdzie ma jakąś styczność z tymi ludźmi i kazał mataczyć w sprawie i nagrać młodemu oświadczenie, że odbija od nas i że wszystko, co wrzucał ten młody, to kłamstwo. I teraz zobaczcie, co robi ten człowiek. To jest mocne. Prosiłbym was o kciuk w górę pod tym materiałem i też o udostępnienie tego, bo to jest już tak złe, że słuchajcie zresztą sami.
Boxdel opublikował rozmowę z Markiem.
Siema, słuchaj, no Denis już poszedł, teraz wiesz, on tam trochę nawymyślał głupot, ja też nagrałem oświadczenie i tak dalej, coś tam na was powiedziałem, nie, ale wiesz, no wiesz jak to jest, no. I słuchaj,
A co powiedziałeś? Ale co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
co powiedziałem, no słuchaj, no przepraszam, nie, ale no musiałem, nie, bo powiedziałem tak, że że tego zlecenia nie było i że odbijam od was, nie? To takich z głównych rzeczy.
Żartujesz, czemu tak powiedziałeś?
No stary, no musiałem, no.
Ale czemu? Dlaczego?
No bo chłop, to jest mój ojczym, to jest moja mama i co, no on kurwa, no nie wiem jak ci to wytłumaczy, stary, nie?
No ale to przecież to on sobie weźmie i ten, i zrobi teraz z tego jakiś kurwa przypał. Przecież wiesz jak było.
Przypał... No ja wiem jak było, nie? No dobra, daję ci mamę jak coś, nie?
No jasne, jasne.
Dzień dobry, mama Marka.
Dzień dobry, dzień dobry. Przecież ten człowiek kłamie, on oszukuje, kurde. Tam Marek przedstawił jasne dowody na to. On to wysyłał przecież i nam, i wszystkim to publikował, że takie coś miało miejsce.
Znaczy, bardziej Marek narobił sobie problemy między innymi u gangsterów z Poznania. I narobił też tych problemów mi, bo ja niestety mam z nimi kontakt. Dlatego Marek musiał się z tego mocno wycofać, żeby nie było problemów z tymi gangsterami.
No ale to przecież to trzeba iść normalnie na policję, a nie w ten sposób, bo to jest to tak... To...
Tak, no, przepraszam, ja wiem, że ci teraz szkodzę medialnie.
Na jaką policję? Kurwa, czy ty się wczoraj urodziłeś, gościu? Na jaką policję, kurwa, trzeba iść? Trzeba tak zrobić, że...
Normalnie, no przecież to jest, to przecież to Denis robi tak, no nie wiem, to jest jakieś... Ja nie wiem, co się teraz wydarzyło w ogóle, nie?
Nie wiem, człowieku, że na żadną policję nie można iść, kurwa, z człowieku, bo cię sprzątnie za to, że poszedłeś na policję właśnie, kurwa.
Ale jak no to ja zadzwonię do w takim razie, no przecież to tak nie można.
No właśnie, on pokazywał głosówki, że jest po ich stronie i chcieli mnie wystawić, nie?
A co on nagrali? Jakie oświadczenie?
To oni nagrali, oni nagrali...
Jakie nagrałeś oświadczenie?
Jakie oświadczenie nagrałeś?
No, jakie oświadczenie? No to, że przepraszam, nie? I tak dalej.
Ale o nas coś wspominałeś, czy o co chodzi?
No tak, że odbijam od was, nie?
Ale to dokładnie, jak to sformułowałeś, to jest ważne, stary, musimy teraz wszystkich adwokatów poinformować i tak dalej, bo ja nie wiem, co Załęcki jest w stanie zrobić, rozumiesz?
Tak.
Że odbijam od was, nie?
No ale kurde, wiesz o co chodzi, stary, bo to wysłałeś nam te wiadomości, które on tam pisał, on wziął i teraz zastraszył i teraz wygląda to tak jakby, kurwa, nie wiem, no pojebane to jest, nie?
Boxdel nie udostępnił dalszej części głosówki, zaznaczając, że trafi to do sądu, co zostało wyśmiane przez Wardęgę. Człowieku, to ty promowałeś Denisa, to ty brałeś go do bandy. To tobie imponowało jego gangsterskie zachowanie. To ty robiłeś wszystko, by go zabrać z Clout i wziąć do Fame MMA. To twoja federacja w sobotę da mu zarobić. Jeśli dopiero teraz przejrzałeś na oczy, a wcześniej myślałeś, że Denis to porządny obywatel, to czemu nie anulujecie mu walki? Przecież dalej masz udziały i twierdzisz, że działasz z federacją. Jak się okazało, Wardęga przyłapał Boxdela na usuwaniu komentarzy.
Patrzcie, jaki Boxdel jest po prostu dzieciak. Napisałem mu komentarz o tym, jak manipuluje i tak dalej. Trochę słów prawdy. Oczywiście komentarz został błyskawicznie przez Boxdela ukryty. Wystarczy, że się przeloguję na inne konto i komentarza, który był dodany 2 minuty temu, nie ma.
Załęcki po całej dramie z Mareczkiem opublikował dzisiaj oświadczenie, a całość komentował prześmiewczo Wardęga.
Jeśli chodzi o wczorajsze wybryki i tak dalej, także chciałbym oficjalnie powiedzieć to, co chcę powiedzieć. Sprawa cały czas się wyjaśnia, padło trochę rzeczy, które trzeba zweryfikować, bo nie wszystko było takie, jak się na początku wydawało. Jestem pewny, że tak samo jak i Boxdel, tak samo i ja w niektórych sytuacjach
Znaczy, mógłbyś się też nauczyć czytać, jak już chce czytać.
zostałem wprowadzony w błąd, dlatego muszę to wszystko sprawdzić, poukładać i wyjaśnić. Mogę powiedzieć jedno. Byłem w szkole głównie po to, żeby omówić temat i poprosić o interwencję w sprawie mojej kobiety. Potem skontaktowali się ze mną rodzice Marka. Sami mnie zaprosili do domu. Najpierw rozmawialiśmy tylko z nimi, a później dołączył Marek. Wtedy wyszło kilka rzeczy, których wcześniej nie było wiadomo. Trzeba pamiętać, że Marek to dzieciak. W pewnym momencie trochę się zapędził, rozumiem to. Dlatego chcę tę sprawę załatwić inaczej. Nie było to robione do tej pory. Reszta... Kurwa.
Resztę wyjaśni się między nami. Czy to z jego rodzicami, czy w bardziej formalny sposób. Wczorajsze oświadczenie i inne ruchy były niepotrzebne. Zadziałały emocje, ale na szczęście udało się już kilka rzeczy wyjaśnić. Apeluję też, żeby nikt nie hejtował Marka ani nikogo w tej sytuacji. Każdy ma prawo popełnić błąd. Ważne, żeby potem umieć to naprawić. Ja chcę pewne rzeczy wyprostować, ale oczekuję tego samego od innych. W przeszłości podobne ruchy robił chociażby Michał Karmowski, więc to nie jest coś zupełnie nowego. Ja mogę sobie pozwolić na różne rzeczy, bo jestem w świecie freaków i wiem, że to część ceny, jaką płaci się za udział w takich federacjach. Ale chciałbym oszczędzić bliskie mi osoby. Dla niektórych to może być śmieszne, dla mnie to jest bardzo ważne. To właśnie przez Sandrę zdecydowałem się na ten ruch. Jeśli nie dało się inaczej, taka rozmowa była bardzo konieczna. Jasne, mogłem tego nie robić medialnie, ale emocje wzięły górę i wyszło jak wyszło. Wiem też, że federacja wkrótce też wypowie się na ten temat.
Zostaw łapkę i subskrybuj Skandalistę, a wkrótce więcej informacji o spinie Denisa z Boxdelem.